Back from the dead.
Ladies and gentlemen, you're all invited to go fucking mental on this motherfucking drop. The countdown has just begun. Are you ready? Let's go, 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 go.
Now we're back from the dead. We're back from the dead.
Hell yeah.
Back, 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 back. We're back from the dead, dead, dead.
Are you ready? Let's go, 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 go.
Back from the dead.
We're back from the dead.
Hell yeah.
We're back from the dead. Back from the dead. Back from the dead.
Cześć, witam Was serdecznie. Dobry, dobry, witam jeszcze raz, moi drodzy, kto oglądał dzisiaj maszynę, to nam na końcu, zresztą Wam powiedziałem, że jeszcze raz dzisiaj się spotykamy na rozlosowaniu nagrody, która była w filmie OMSI 2, prezentacja Konstal 4N, czyli Poznania i dodatku tramwaju, słuchajcie, do tej krótkiej mapy. I tam oczywiście przypominam jeszcze raz, bo widzę, że dużo osób się pyta o to, przede wszystkim chodziło o to, aby rozpoznać hasło, które zostało ukryte w filmie. No i hasłem prawidłowym jest dobry tram. Niektórzy to pisali ze spacją, niektórzy nie. Generalnie dwie odpowiedzi są poprawidłowe, czy ze spacją, czy bez. Nie, akurat nie będę tutaj różnicował przy tym filmie prawidłowej odpowiedzi. Słuchajcie, powtarzamy dzisiaj losowanie po raz drugi, dlatego że osoba, która wygrała, nie zgłosiła się do mnie. Ja podejrzewam, że była to osoba przypadkowa zupełnie, która gdzieś tam weszła na chwilę na taki film i napisała komentarz, bo tylko komentarze biorą udział w losowaniu. Jest ich dokładnie 66.
Oczywiście minus ten jeden, który już w losowaniu nie bierze udziału, czyli ta sama osoba, jeżeli dzisiaj zostanie rozlosowana, ona już nie będzie brała udziału w tym dzisiejszym losowaniu. Ja już przełączam Wam na, moi drodzy, na stronę, z której dzisiaj będzie losowanie. Nazywa się ona YouTube Random Comment Picker. Generalnie polega to na tym, że jak widzicie, ja troszeczkę może zmniejszę w tej chwili wielkość tutaj tego napisu losowanie nagrody. Tutaj widzicie, w tym miejscu jest zakwalifikowane 66 komentarzy i oczywiście komentarz musi być prawidłowy. Jeżeli osoba zostanie rozlosowana, komentarz musi być, odpowiedź musi być prawidłowa i tak jak Wam jeszcze raz mówię, nie bierze udziału osoba, która się do mnie nie zgłosiła. Jeżeli nawet jakimś cudem dzisiaj zostanie rozlosowana, ona nie bierze udziału, czyli będzie jeszcze raz powtórzone losowanko dzisiaj. No dobrze, słuchajcie, szkoda, że niektórzy nie wiedzą w ogóle, o co chodzi, szkoda, że nie śledzą na bieżąco mojego kanału, bo wtedy pewnie wiedzieli, natomiast jeżeli ktoś wpada raz na Ruski Rok, to wtedy wiadomo, że wiedzieć nie będzie. No dobrze, więc co? Więc powtarzamy drugie losowanie i mam nadzieję, że znowu daję 3 dni od dzisiejszego losowania osobie na zgłoszenie się do mnie. Może to zrobić przez maila, może to zrobić do mnie przez wiadomość przez YouTube'a, może zrobić to również przez fanpage'a, którego linki wszędzie macie w opisie kanału. Także słuchajcie, możliwości jest wiele, pewnie jeszcze wszystkich też nie wymieniłem, ale to są te podstawowe, więc mówię, każdy ma 3 dni, osoba, która wygra dzisiaj, ma 3 dni na zgłoszenie się i przesłania mi informacji z adresem do wysyłki. Ja na własny koszt wysyłam Wam, przypominam, pendrive'a i wysyłam Wam taką torebkę, ładnie taką, to wszystko jest z tramwajów warszawskich, czyli komunikacyjnie jest podpięte pod odcinek OMSI, dlatego że właśnie nagroda mniej więcej tego tematu dotyczy. Dobrze, nie przedłużam już dzisiaj w takim razie. Uwaga, uwaga, kręcimy kołem fortuny i słuchajcie, startujemy z losowaniem. Po naciśnięciu przycisku start zostaną wczytane wasze komentarze i one się tutaj będą wyświetlały bardzo szybko, no i któryś zostanie z nich rozlosowany, czyli tylko jedna odpowiedź zostanie trafiona. Także uwaga, słuchajcie, zaczynamy, lecimy, start.
Koło fortuny zadziałało. Uwaga, uwaga, uwaga. Starmi. Dobry tram. Wszystko się zgadza. Starmi. Starmi ma 3 dni. Jeżeli dzisiaj jest na czacie, to fajnie. A jeżeli nie, to będę powtarzał po raz trzeci, aż do skutku, aż się ktoś do mnie, że tak powiem, zgłosi. Kolega Starmi, jeżeli dzisiaj jest, ale nie widzę go za bardzo po komentarzach, więc jeżeli go nie ma, to ma na to 3 dni. Ja ten film oczywiście upubliczniam, on jest u mnie na kanale. Ma 3 dni na zgłoszenie się, czyli dzisiaj mamy w poniedziałek, wtorek, środa. Jak do środy się nie zgłosi, robimy po raz trzeci losowanko. Także słuchajcie, generalnie mamy wszystko już pozałatwiane w tym odcinku. Wiemy, kto wygrał. Wygrał Starmi. Napisał dobry komentarz, więc ma możliwość do mnie się zgłoszenia. Dobra, no nie przedłużam, w każdym bądź razie dzisiaj to tyle. Pozdrawiam, do następnego losowanka, do następnej nagrody, która mam nadzieję do mnie trafi. Dobra, pozdrawiam Was serdecznie. FanSim żegna się z Wami. Trzymajcie się, cześć.
We must reach for.